Witam Was w kolejnym odcinku Gotowanie z i Tomkiem.
Hanią.
W dzisiejszym odcinku y, przygotujemy smażoną pierś z kurczaka w sosie śmietanowo-serowym. Jak widzicie, Hania tutaj już przygotowała wcześniej, pokroiła pierś drobiową na takie kawałki. Y, tutaj mamy z kolei y, boczek y, parzony, pomidorki koktajlowe i jeszcze mamy tutaj ser gorgonzola. Także też pokrojony drobno, śmietanę trzydziestkę, masło do smażenia, sól, pieprz, no i tutaj mamy odrobinę pietruszki zielonej. Także zapraszamy do obejrzenia filmu, jak będziemy przygotowywać tą smażoną pierś z kurczaka. Jak widzicie, masło już nam się fajnie tutaj rozpuściło i w pierwszej kolejności Hania chce dodać boczek, żeby nam się troszeczkę tutaj podsmażył, a następnie dodamy tą pierś z kurczaka pokrojoną. Teraz boczek już nam się podsmażył ładnie i Hania dodaje pierś z kurczaka.
To
Tak jak tutaj wcześniej chcieliśmy Wam powiedzieć, że żeby właśnie no, z solą to oszczędnie naprawdę, bo ten ser jest dosyć słony, boczek jest słony, także no bym, bym tak ostrożnie dozował sól.
na razie nie.
Teraz już ładnie nam się mięsko podsmażyło tutaj z boczkiem. No i Hania teraz dodaje całą zawartość tutaj śmietanki, tej trzydziestki, no i ten ser, o którym Wam wcześniej mówiłem i chcę Wam pokazać, o, o czym zapomniałem, opakowanko, jak to wygląda. Właśnie tak wygląda ten ser, łagodny. Także teraz Hania wszystko ładnie dodała i to chwilę nam się tutaj pod przykryciem poddusi, tak nie wiem ile, pięć, pięć na początek i zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało.
Pod przykryciem tak z parę minut. Tak, aż się roztopi serek.
Teraz czas na y, pomidorki koktajlowe. No i jeszcze tutaj Hania y, doda pietruszkę. Chcieliśmy powiedzieć, że nie daliśmy jednak tego pod przykryciem, żeby nam tutaj y, ten ser z tą śmietaną troszeczkę odparował, żeby to nam się fajnie zagęściło. A oto już nasze y, gotowe smażona pierś z kurczaka w sosie śmietanowo-serowym. Chcieliśmy powiedzieć, że nie dodaliśmy nic soli, tylko troszeczkę pieprzu. Jeszcze Hania, jak widzicie, przyozdobiła to pietruchą. Także wygląda to w ten sposób. Mamy nadzieję, że spodobał Wam się ten pomysł na przygotowanie w ten sposób smażonej piersi z kurczaka w sosie śmietanowo-serowym. Życzymy Wam smacznego, pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy do kolejnych filmów na naszym kanale.
Smacznego. Pozdrawiamy.
Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa.